Młot udarowo-obrotowy PRWG 40CEO dysponuje mocą 1100 W. Maksymalna prędkość obrotowa młota to 500 obrotów na minutę. Parametr ten reguluje się za pomocą specjalnego pokrętła z 6 ustawieniami w zakresie od 235 obrotów na minutę. Młot posiada wysokowydajny pneumatyczny mechanizm udarowy, który może wytwarzać aż 2870 uderzeń na minutę, każde z energią 9,5 Joule. Częstotliwość udarów zmienia się proporcjonalnie do prędkości obrotowej i przy najniższych obrotach osiąga wartość 1350 uderzeń na minutę. Dzięki możliwości płynnego ustawiania parametrów pracy silnika można bez problemu dobrać specyfikę działania narzędzia do rodzaju obrabianego materiału. Młot posiada w dolnej części obudowy silnika dwie diody serwisowe. Jedna, świecąc na zielono, informuje, że urządzenie jest podłączone do sieci. Druga z kolei, gdy zapali się na czerwono, daje sygnał operatorowi, że po około 8 godzinach pracy silnik automatycznie wyłączy się z powodu zużycia szczotek węglowych. Młot wyposażono w szybko mocujący uchwyt SDS Max, umożliwiający błyskawiczną wymianę narzędzi roboczych. Uchwyt posiada także funkcję obracania osprzętu zamocowanego w gnieździe, tak by na przykład ustawić odpowiednio kąt dłuta do płaszczyzny obrabianej powierzchni. Młot Celmy wyposażono w system kontroli wibracji działający na całej powierzchni narzędzia, dzięki czemu użytkownik pracuje w komfortowych warunkach, a funkcja łagodnego rozruchu i restartu zwiększa bezpieczeństwo pracy operatora. Jeśli poszukujesz profesjonalnego młota o ergonomicznej konstrukcji zapewniającego komfort i bezpieczeństwo pracy, to młot PRWG 40CEO jest właśnie dla Ciebie. Produkty dostępne u dystrybutorów oraz w sklepach w całej Polsce.